Bracia Pierdolec dostają buffa, Zeri zostaje znerfiona i Wukong wraca do mety. Moi drodzy, patch 12.7 jest gigantyczny, więc przygotujcie sobie coś do picia. Ja mam tutaj pół litra kawy przygotowane, więc lecimy od razu ze zmianami, bo mamy naprawdę dużo, dużo do omówienia. Przede wszystkim buffy do bohaterów. Jako pierwsza jest Gwen. Tutaj zwiększają jej mobilność w postaci zwiększenia refunda, jaki otrzymujemy na cooldown jej E w momencie, kiedy użyjemy E i użyjemy albo autoataku, albo umiejętności zadającej obrażenia na przeciwnym bohaterze. Zostaje ta umiejętność skrócona teraz już o 60%, co oczywiście zwiększy jej mobilność znacznie. Dodatkowo czas odnowienia jej erki zostaje skrócony o 20 sekund na poziomach pierwszej tej umiejętności, co jest oczywiście dużym buffem dla postaci skirmiszującej się. Ona chce używać tej erki właściwie jak jest na cooldownie i jest na linii, widzi jakiegoś wroga, to ona chce walczyć. Jeżeli chodzi o jungle Gwen, nie mam pojęcia, jak to się tutaj odniesie, natomiast do top lane'owej Gwen jest to bardzo przyjemna zmiana. Czy zobaczymy Gwen na topie? Raczej nie ze względu na metę, ale fajna zmiana tak czy inaczej. Pantheon, tutaj zmian nie znamy, jest see previous tweet, którego nie ma żadnego wcześniejszego tweeta, aby zobaczyć, jakie mamy zmiany do Pantheona. Jak tylko pojawi się ta informacja, opublikuję ją na karcie społeczności tutaj na swoim YouTubie, więc jeżeli chcecie być na bieżąco z tym, to śledźcie ten kanał. Yasuo, czyli właśnie bracia Pierdolec dostają buffy, moi drodzy. Yasuo zwiększają mu bazowe żyćko o punktów 30 i zmniejszają czas odnowienia erki o sekund 10 na pierwszym poziomie umiejętności. Czy to coś zmienia dla Yasuo? No na pewno ułatwia mu to troszeczkę lane'owanie, jednak 30 punktów życia tak po prostu na wejście do gry jest całkiem sporym buffem. Zmiana cooldownu na RC nie wydaje mi się, aby była aż tak duża ze względu na to, jak bardzo zależna jest ta RK, prawda, od umiejętności, które ją w ogóle udostępniają do użycia. RK Yone też dostaje zmniejszenie cooldownu, ale tutaj tylko na maksymalnych poziomach tej umiejętności jest ta strata cooldownu o 20 sekund. 20 sekund szybciej możemy używać tej umiejętności. Oczywiście late game'owo bardzo fajna zmiana, ale Yone, główny problem Yone leży raczej we wczesnych fazach gry. Wukong, tutaj gigantyczne zmiany, przede wszystkim zmiana na Q, czas odnowienia tej umiejętności spada o sekundę na pierwszych poziomach tej umiejętności. Dalej W teraz będzie mieć mniejszy cooldown na maksymalnych poziomach tej umiejętności. Jest to umiejętność, którą maksujemy jako ostatnią, więc nie jest to duża zmiana. Natomiast teraz ta umiejętność sprawia, że Wukong może przeskakiwać przez ściany. Co sprawia z kolei, że bardzo możliwe, że zobaczymy Wukonga w dżungli już ze względu na tą samą zmianę, ponieważ dżunglerzy potrzebują umiejętności, które udostępniają im przechodzenie przez ściany. Dodatkowo, aby jakby wzmocnić tego Wukonga w dżungli, Riot buffuje mu obrażenia do potworów z jego E, czyli umiejętności obszarowej i zwiększają AP ratio, czyli to jest typowa zmiana by Riot. Nie wiem, co zrobię, pierdylne AP ratio na postaci, która AP nie buduje. Neeko zadaje teraz więcej obrażeń z W na maksymalnych poziomach tejże umiejętności. Jest to ta umiejętność, która wzmacnia nasze autoataki, co jest dosyć dziwne, ponieważ jest to umiejętność, którą maksujemy jako ostatnią na AP Neeko. To jest raczej buff dla AD Neeko, jeżeli ktoś jest koneserem tego typu picku i tak samo movement speed tej umiejętności będzie skalować się dużo, dużo lepiej, bo będzie teraz dawać 40% na maksymalnych poziomach umiejętności. Mówię, pod attack speed on hity czy AD Neeko to jest jakiś buff, ale cała reszta tej postaci, która faktycznie powinna być budowana, czyli AP, no nie za bardzo to cokolwiek zmienia. Gangplank. Tutaj mamy bardzo dziwne buffy, ponieważ postać jest mega problematyczna. W proplayu bardzo, bardzo mocno impaktująca, w dobrych rękach Gangplank jest bogiem. No jednak dla większości graczy Gangplank będzie bardzo słabą postacią ze względu na to, jak skomplikowana jest mechanika jego beczek, buffy w obrażeniach jego pasywa i koszty many nic w tym nie zmienią, a co najwyżej mogą sprawić, że postać będzie po prostu niezbalansowana kompletnie właśnie w rękach dobrych graczy. Tak jak mówię, zwiększają jego obrażenia z pasywa, czyli to takie płonięcie, które Gangplank raz na kilka sekund może zadawać, lub jeżeli eksplodował ostatnio beczkę, te obrażenia wzrastają no niewiarygodnie mocno, ponieważ jest to, już wam mówię, 75 plus 10, wyższa matematyka, to jest 85 dodatkowych obrażeń na maksymalnych poziomach umiejętności, postaci, która jest naprawdę late game'owym potworem i dodatkowo zmniejszają koszt many na jego W na pierwszych poziomach, właściwie na każdym poziomie o 20, co jest oczywiście bardzo fajnym buffem zarówno na linię, jak i późniejsze fazę gry. Kalista, postać niegrywalna i o dziwo bazowa mana zostaje zwiększona o 50 punktów. Nie wiem, czy wiecie, Kalista świetnie się skaluje z maną, więc teraz już nie będzie mieć żadnych problemów. Jest to najlepszy AD carry w całej grze. Movement speed też zostaje zwiększony o 5 i attack speed o pół punkta. Kalista jest premium pickiem, tak? W momencie, w którym pikujecie Kalistę, macie pewną wygraną, dodatkowe skalowanie się jej z many i z movement speedu i attack speedu sprawiają, że nie, nie. Tak nie jest. Kalista jest gówno postacią, nie pikujcie jej przypadkiem. To jest buff prawdopodobnie wymierzony w pro play. Buff, który ma odzwierciedlenia w rzeczywistości, ponieważ są to zmiany, które w żaden sposób nie impaktują Kalisty. Więc Riot Games, no tyle w temacie. To jest kolejny filler i tyle w temacie. Lilia.
Lilia, tutaj bardzo fajna zmiana, zwiększają jej healing z pasywa. To ratio wcześniej było na poziomie 12%, teraz będzie na poziomie 20%, więc no dosyć pokaźny buff, wbrew pozorom 8% to nie jest mało. I dodatkowo zwiększają obrażenia bazowe jej W. To jest raptem 10 obrażeń. Dla Lili nie ma to żadnej różnicy, mogłoby tej zmiany oczywiście nie być i nic by to nie wpłynęło tak naprawdę na tą postać. Tutaj patrzymy raczej na to leczenie, ponieważ to zwiększa jej leczenie zarówno na linii, jeżeli mówimy o top lane'owej Lili, lub po prostu leczenie w dżungli, co sprawia, że Lilia wychodzi z dużą większą ilością zdrowia z dżungli, co jest oczywiście na plus. Karthus dostaje niespodziewane buffy do dżungli o 10%, jego Q będzie zadawać więcej obrażeń do potworów, co sprawia, że postać, która jest mega, mega mocna, no będzie jeszcze mocniejsza, tak? Postać, która w tym momencie ma bardzo niezdrowy build w postaci First Strike'a, który zachęca, aby Karthus rzucał R-kę na cooldownie. Nieważne, czy ktoś jest w kill range'u, tak? Czy też nie. Karthus rzuca R-kę, jeżeli ma cooldown, klikasz R-kę, dostajesz wypłatę w postaci od 100 do 200 złota, później jest oczywiście tego tylko więcej, jak złożysz maskę i tak dalej. Karthus jest bardzo niezdrowym bohaterem, jeżeli chodzi o granie w ten sposób i z jakiegoś powodu buffują mu clear w dżungli. O co chodzi? To nie jest tak, że to jest postać z jednym z najlepszych clearów w grze? Nie wiem. Lecimy z nerfami, moi drodzy. Zeri, która jest no niezwykle niezbalansowanym bohaterem, wreszcie, wreszcie zostaje ustawiona do pionu. Szkoda, szkoda wielka, że musieliśmy czekać na to tyle tygodni. Szkoda, że nie udało się nikomu jeszcze w Riocie wypuścić postaci, która by była przemyślana w momencie release'a. No ale tworzył to jednak tą postać człowiek, który stworzył Viego, więc nie oszukujmy się, miał ciężkie zadanie przed sobą. Do tych zmian szczegółowych przejdziemy na koniec, ponieważ jest to cała osobna rozpiska. Ryze, postać. Wiadomo, w tym momencie na szczytach win ratio ma niesamowite win rate na poziomie, zaraz sobie sprawdzimy, UGG mi oczywiście z jakiegoś powodu nie działa, więc sobie sprawdzimy tutaj, midlane'owy, cyk, platyna, może niekoniecznie, weźmy sobie diament i Ryze na pewno będzie na szczycie, prawda? Na szczyt win ratio. Nie? Jak to? Jak to? Nie, niemożliwe, żeby zbanować. Znerfili postać z 44% win rate'em? Ritogames. Tak więc tak, Ryze oczywiście <laughs> zostaje zamordowany we śnie, zmniejszają jego <laughs> mana ratio o procent i jego Q ratio z AP zostaje zwiększone o 5% w zamian za to. Czy to cokolwiek zmienia? Oczywiście, że nie. Zabierają jego skalowanie z many o 1%, w zamian za to dają skalowanie 5% z Q.
Tego typu zmiany powinny sprawiać, że komuś tam w managemencie Riotu zapala się lampka i może jednak osoba, która je wykonuje i proponuje, nie do końca wie, co robi. Nie chcę wchodzić komuś w kompetencje, ale jeżeli nerfisz postać, która w solo kolejce jest agrywalna, bo to nie jest tak, że ta postać jest grywalna, to jest agrywalna postać. Pikując ją, osłabiasz sam siebie oraz drużynę. To jest właściwie trolling. Oczywiście to jest kolejna zmiana skierowana w proplay. Ja to całkowicie rozumiem, żeby ktoś tutaj nie wyskoczył, że nie rozumiem. Rozumiem, to jest proplay, ale też zrozummy jedną rzecz. To jest zmiana, która nic nie zmienia, ponieważ wyrównują obrażenia na tej postaci, chcą po prostu zwiększyć skalowanie jego z AP niż z many, ale pamiętajmy, że patch temu zrobili dokładnie odwrotność, zwiększyli skalowanie z jego many, więc jaka jest różnica, z którego źródła czerpie swoją moc ta postać? Nie pojmuję ich logicznego myślenia. No ale lecimy dalej. Lee Sin, tutaj akurat całkiem spoko zmiana, 2 AD mniej, 5 obrażeń mniej na jego Q obydwu częściach, co finalnie jest tak naprawdę 10-punktowym nerfem, jeżeli chodzi o jego obrażenia. Trzeba pamiętać, że te obrażenia u Lee Sina są dosyć kluczowe ze względu na fakt, że jego druga część Q zadaje te obrażenia od brakującego życia, czyli finalnie jest tego troszeczkę więcej. Bardzo fajna zmiana. Lee Sina nie lubię widzieć kiedykolwiek, więc jeżeli z solo kolejki zniknie, ja będę zdecydowanie happy. Jayce, tutaj mamy zmianę w życiu. Basowo traci 40 punktów życia, co jest giga, giga, giga dużym nerfem dla Jayce'a, jeżeli chodzi o fazę liniową i to bardzo możliwe, że go eliminuje z proplayu, ponieważ jeżeli 40 punktów życia ma mniej Jayce, to jest cały właściwie autoatak na fazie liniowej. To jest przeciwnego bohatera, tak? To jest całkiem, całkiem spory nerf. W zamian za to jego HP per level wzrasta o 5 punktów, co daje nam 90 życia więcej, zdaje się, jeżeli na przestrzeni całej gry, jeżeli dobrze liczę, więc taka zmiana jest całkiem, całkiem ciekawa. I bazowy armor zostaje też bardzo poważnie znerfiony, więc no jeżeli chodzi o fazę liniową, Jayce cierpi bardzo mocno, a jest to postać no, słynąca z tego lane bullyingu, tak? Autoatakujemy z daleka, wbijamy się, kiedy mamy lepsze okno niż przeciwnik, przepraszam, do zadawania obrażeń. Bardzo mocno wchodzą właśnie w tą wczesną fazę gry Jayce'a. Zobaczymy, czy ta postać będzie w ogóle grywalna. Rengar dostaje kolejne zmiany nawiązujące do jego ostatniego reworku i teraz będzie zadawać mniej obrażeń z jego Q w turety, co w dużej mierze eliminuje go już z top lane'u, na którym był naprawdę wyśmienitym pikiem. Teraz będzie zadawać 40% tylko do turetów i dodatkowo zwiększają jego bonusowe obrażenia z W do potworów. Na tyle dużo, aby jakby wzmocnić jego tam właśnie, ponieważ na dżungli w tym momencie Rengar radzi sobie dosyć miernie. Jak widzicie, jeżeli chodzi o dżunglę, tutaj zmiana winrate'u już po tylu tylu dniach od ostatniego patcha jest właściwie niewielka, więc dlatego też Riot postanowił go zbuffować w tym aspekcie gry. I to jest ok. Przechodzimy do buffów przedmiotów. Tutaj mamy Umbral Glaive, który dostaje upust, idzie na przecenę, 100 golda mniej i cooldown tego przedmiotu zostaje skrócony o 10 sekund. Moi drodzy, to jest przedziwny buff, ponieważ mam wrażenie, że Riot sugeruje się tutaj niskim zakupem tego przedmiotu, niską częstotliwością zakupu tego przedmiotu. I ja tak sobie rozumiem, że Riot patrzy, o, mało ludzi kupuje, to znaczy, że ten przedmiot jest słaby, potrzebuje buffa. Otóż nie, drogi Riot Gamesie, ten przedmiot jest w jak najbardziej dobrym miejscu. Dlaczego ludzie go nie kupują? Już wam tłumaczę, jako że najwyraźniej nie potraficie analizować podstawowych informacji, które macie dostępne ale dzisiaj się ze mnie sypie sól, rany Julek. Umbral Glaive jest niebudowany, ponieważ nie ma za dużo postaci, które mogłyby jego budować. Nie ma dużo AD supportów, które by korzystały z tego przedmiotu. Dlatego też ten przedmiot jest właściwie budowany na Pantheon Support, na Pyke'u oraz Sennie pod Lethality na supporcie. Cała reszta postaci budująca Lethality, czyli asasyni w tak naprawdę dużej większości, duża większość, zajebiście Janek, no to budują przedmioty, które są dużo, dużo bardziej impaktujące, jak Ghostblade, dający im mobilność i tego typu kwestie. Nie chcą budować przedmiotu, który bazuje tak naprawdę na czymś, co eliminuje zakup darmowego przedmiotu, jakim jest Oracle. Więc tak wygląda sytuacja Umbral Glaive'a. Dziwny buff, bardzo dziwny buff. Przedmiot, który jest moim zdaniem bardzo niesprawiedliwy dla supportów, ze względu na fakt, że nie ma odpowiednika dla normalnych supportów. No, z jakiegoś powodu go buffują. Lecimy dalej. Abyssal Mask. Przedmiot bardzo, bardzo rzadko budowany. I tutaj faktycznie przedmiot jest mega rzadko budowany ze względu na fakt, że po prostu mamy dużo lepsze opcje. Jeżeli chcecie MR-a z dodatkowym leczeniem i osłonami, no to lecicie sobie w Spirit Visage. Jeżeli chcecie niesamowitą ilość odporności na magiczne obrażenia, lecicie w Fona. Abyssal Mask niespecjalnie ma jakąkolwiek niszę, ponieważ zwiększa po prostu obrażenia magiczne, więc musicie mieć dużą ilość przeciwko wam obrażeń magicznych, aby po pierwsze kupić ten przedmiot i dużą ilość obrażeń magicznych w waszej drużynie, aby skorzystać z tych bonusowych obrażeń. Zwiększają ten MR Shred, czyli zmniejszenie magicznych resistów, jakie dostają przeciwnicy wokół nas o 5 punktów, teraz będzie to 25 jednostek i dodatkowo to ratio się teraz będzie skalować z 1,2% naszego bonusowego HP. Niesamowite.
Lecimy dalej z nerfami, tym razem przedmiotów. Winter's Approach w Fimbulwinter zostaje znerfiony ten przedmiot o stówkę, będzie teraz droższy i żyćko spada o 50 punktów. Nie wydaje mi się, aby był to wielki nerf ze względu na fakt, że ten przedmiot, jeżeli chodzi stricte o żyćko, daje nam sporo punktów dodatkowego HP z pasywa, który zamienia część procenta many na nasze życie. Jeżeli chodzi o zwiększenie tego kosztu w złocie, no to oczywiście troszeczkę jest to bardziej bolesne. Moonstone Renewer, tutaj zmiana bardzo, bardzo dziwna, ponieważ zmniejszają o 1% bonusowy Health and Shield Power, jaki dostajemy za stack, czyli maksymalnie tracimy 5% tej statystyki. Czy to jakkolwiek wpływa na postacie, które by budowały ten przedmiot? Oczywiście, że nie. 5% jest całkowicie nieodczuwalne. Większość postaci, która budowała ten przedmiot, jeżeli dalej chce, a wcześniej nie robiła tego, może teraz wybrać po prostu Revitalize'a w runach zielonych, aby te 5% Health and Shield Powera odzyskać. Tak czy inaczej, to jest taka statystyka, która skaluje się tak mocno z samą sobą oraz z AP oraz z bazowymi statystykami zaklęć, które wspiera, że te 5% nie ma żadnego wpływu. Gale Force. Gale Force będzie mieć teraz 20 sekund dłuższy cooldown i też to jest dziwna zmiana, ponieważ nie jest to item, który używamy na cooldownie. Jest to item, który używamy bardzo, bardzo w określonych sytuacjach. Albo gonimy kogoś, chcemy doskoczyć, albo uciekamy, chcemy uniknąć czegoś lub kogoś. W momencie, w którym 20 sekund cooldownu będzie mieć więcej, nie wydaje mi się, aby to było tak kluczowe, żeby wpłynęło na postacie, które budują ten przedmiot. Szczególnie, że postacie, które budują ten przedmiot, często, gęsto nie mają dobrej alternatywy. Zobaczmy na przykład na Caitlyn, która co ma innego budować? Krakena, który... <laughs> No nie. <laughs> Może Shieldbowa. <laughs> Nie. Więc taka sytuacja. Gale Force dalej jest bardzo dobrym przedmiotem na postaciach, które z niego korzystają. Time Warp Tonic to jest w ogóle zmiana z dupy wzięta na maksa. Time Warp Tonic teraz będzie leczyć nas instantowo tylko 30% wartości leczenia z potionka. Co sprawia oczywiście, że ta runa jest kompletnie bezużyteczna, jest aużywalna, jest hipergówniana, nie wiem, jak to inaczej określić. Po prostu nie pikujcie tej runy już nigdy. Teraz jest w bardzo fajnym miejscu, więc dziwi mnie ten nerf, ponieważ jest to runa, która bardzo fajnie wchodzi we wczesną fazę gry. We wczesnej fazie gry, kiedy gracie na jakiegoś Nautilusa, na jakąś Leonę, Blitzcranka, coś agresywnego na bocie, czy na innych liniach, coś agresywnego, gdzie się dużo tradujecie, no to rzeczywiście te 50% wartość potionka nagle jak klikacie jest super fajna w skirmishach.
30% jest właściwie niezauważalne. Zobaczycie to, jak wyjdzie ta zmiana. To będzie właściwie minimalny wskok w dodatkowym żyćku. Zmiana mega, mega słaba. Dodatkowo zmniejszają movement speed tej runy. Nikt nie brał tej runy dla movement speeda, gwarantuję wam to. Więc no zabójstwo. Tutaj jesteśmy świadkami morderstwa, moi drodzy. No i generalnie, jeżeli chodzi o ten patch, to wszystko. Bardzo fajny zdecydowanie patch. Tak na dobrą sprawę uważam, że jest to dobry patch. Ciekaw jestem bardzo zmian na Panteona. Chciałbym zobaczyć powrót Panteona na supporta. Bracia Pierdolec dostają z jakiegoś powodu buffa, Bóg wie czemu. Wukong wraca do mety ze względu na to przechodzenie przez ściany. Będziemy widzieli Wukonga zarówno w dżungli, jak i na topie. I pewnie midlane'ie. Kolejne zmiany to jest na plus zdecydowanie nerf Zeri, której nie lubię i której nie przeszliśmy. Matko Bosko, przechodzimy do zmian Zeri, moi drodzy. Tutaj leżą główne zmiany tej postaci, ponieważ jej bazowe obrażenia zostają skrócone o połowę na maksymalnym poziomie tej umiejętności, a jest to umiejętność, którą maksujemy jako pierwszą, więc bardzo, bardzo szybko odczujemy te nerfy, które są naprawdę duże. Dodatkowo, to jest najważniejsza tak na dobrą sprawę część tego wszystkiego, nasze jedno kliknięcie Q będzie teraz aktywować on-hity tylko raz i będzie nam tylko raz dawać staki naszej R-ki, czyli ten dodatkowy movement speed. Jest to o tyle istotne, bo wcześniej działało to na takiej podstawie, że jeżeli naszym jednym Q dostało kilka targetów, to kilka razy były aktywowane te wszystkie efekty. Teraz będzie to tylko raz na jeden cast, co sprawia, że ta postać wychodzi do śmietnika całkowicie, chyba że zmieni się build, ponieważ jest tu też zmiana zawarta. Jeżeli teraz nasze Q krytnie, to dostajemy dodatkowy stack na RC i redukuje się cooldown z E dodatkowy raz, czyli możemy dwa razy maksymalnie dostać te staki, jeżeli mamy odpowiednią ilość kryta, a teraz się w ogóle kryta na Zeri nie buduje, tylko właśnie on-hity, które teraz będą mocno znerfione. Wcześniej wszystko tak naprawdę rozbijało się o to, że Q Zeri aktywowało kilkukrotnie te on-hity w postaci Runara, w postaci, jak się nazywa ten przedmiot, Tytanicznej Hydry oraz Triforce'a. To wszystko się aktywowało kilkukrotnie, co oczywiście sprawiało, że ta postać miała niebywałe obrażenia teamfightowe i było to kompletnie niezbalansowane. Kto by się spodziewał? No niesamowite, naprawdę. Teraz jest to prawdopodobnie postać do śmietnika, całkowicie martwa, ze względu na fakt, że będzie tylko raz mogła aktywować te efekty, czyli będzie tak naprawdę regularnym bohaterem. Jej W zostaje znerfione też, 30 punktów bazowych obrażeń i delikatnie zwiększony przelicznik w zamian za to. Tak na dobrą sprawę ta umiejętność nie była używana na Zeri ze względu na obrażenia, a ze względu na slow oraz zone control, jaki oferowała nam. Jej E zostaje też bardzo, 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 bardzo poważnie znerfione w postaci zwiększenia czasu odnowienia o aż 5 sekund na pierwszym poziomie umiejętności. Wcześniej to była umiejętność maksowana jaka chyba druga Teraz na pewno będzie jako druga, ze względu na fakt, że tak jak mówię, W niezależnie jakie obrażenia zadaje, tutaj zależy nam na slowku, nie na obrażeniach, a teraz będziemy bardzo potrzebować tych dodatkowych punktów w E, aby mieć krótszy czas odnowienia. RK też zostaje znerfiona w postaci zwiększenia czasu odnowienia na pierwszych poziomach, a zmniejszona na maksymalnych. Tak więc tak wyglądają zmiany do Zeri. Prawdopodobnie czempion do śmietnika już całkowicie, szczególnie że jest już masa, masa postaci, które nerfią tą postać bardzo skutecznie. Tak więc ja jestem generalnie szczęśliwy, nie uważam, że postać, która jest tak zależna od przedmiotów na każdej fazie gry, powinna być jakkolwiek, kiedykolwiek wypuszczona do tej gry. Z mojej strony to wszystko już teraz na serio. Omówiliśmy całość patcha 12.7. Uważam, że jest to generalnie całkiem sensowny patch z kilkoma bardzo dziwnymi zmianami w postaci zmian do Kalisty, zmian do Ryze'a, zmian do Umbral Glaive'a i Time Warp Tonika. Mam nadzieję, że <laughs> omówienie patcha się Wam podobało. Powodzenia na Summoner's Rift i widzimy się na kolejnym filmie lub streamie już wkrótce. Ciao!